Jeśli szczerych przeciwników systemu trawi niemoc, trawi pesymizm, no to niech pomyślą o Afgańczykach. Niech pomyślą o Afgańczykach. Afgańczycy to w europocentrycznych kategoriach mówiąc, naród, który mniej więcej ma taką liczbę ludności jak współczesna Polska i przez ostatnie 40 lat doświadcza niczego, w zasadzie niczego innego nie doświadcza poza wojną. Przez ostatnie 40 lat był okupowany, bombardowany, zatruwany, jego elity próbowały być korumpowane, kupione i tak dalej. Elity, społeczeństwo. Po tym wszystkim zostały zgliszcza, zostały pokolenia, bo już nawet nie pokolenie, całe pokolenia wdów, inwalidów, sierot. Ogromna cena za wolność, ogromna cena za niezależność, ogromna cena za to, żeby imperiom, tym, które uzurpują sobie władzę nad światem, ze swojego terenu uczynić cmentarzysko. Na początku, po pokonaniu okupacji radzieckiej, wytworzył się ten ruch Talibanu. Ruch Talibanu, który zaprowadził tam na terenie Afganistanu swoje porządki po wycofaniu się oddziałów radzieckich. No, przez około tam 5, 6, różne są tutaj szacunki, lat można uznać za okres bez wojen, gdzie dominował właśnie ten pokój talibański, można to tak nazwać. Bez ekscesów, bez wojen, taki bardzo ascetyczny, ale na przykład pola opium zostały wszystkie zniszczone w Afganistanie. No, po obaleniu Islamskiego Emiratu Afganistanu w 2001 roku, kiedy do krucjaty przeciw islamowi ruszył George Bush, od 20 lat, w tym roku mija dwudziestolecie, Amerykanie i cała praktycznie społeczność międzynarodowa, która za nimi poszła, próbują ten Afganistan podporządkować. Niszczą go, testują bomby, równają z ziemią całe wsie, miasta, zabijają. <clears throat> Niczego tam nie zbudowano, niczego nie stworzono. Stworzono tylko jakieś grupy, które, żeby napuścić jakieś jedne oddziały partyzantów przeciwko innym.
No i co, jaki mamy efekt dzisiaj? <clears throat> No, efekt mamy taki, że talibowie praktycznie przejmują większość terytorium Afganistanu. Te przynajmniej najważniejsze obszary. Przejmują broń, przejmują z Kabulu sprzęt, finanse, całe rzesze żołnierzy wcielonych do tej tak zwanej armii afgańskiej przechodzi na stronę talibów. No i co, jaki wniosek? Krótki wniosek. 40 lat ofiary, 40 lat permanentnej wojny partyzanckiej. No i wygrywasz. Także do diabła z waszym pesymizmem. Dzięki.